Siedem rzeczy o D D A, których prawdopodobnie nie wiesz. Pierwsze, ograniczone zaufanie. W przeszłości bliskie osoby wielokrotnie nadwyrężały ich zaufania i dziś bardzo trudno jest im zaufać. Dwa. Ekstremalna lojalność. Są lojalni nawet w sytuacjach, w których ktoś na tą ich lojalność nie zasługuje. Trzy. Oceniają siebie bez litości i zawsze poszukują uznania u innych. Cztery. Mają silną potrzebę kontroli innych, dlatego trudno jest im budować relacje. Pięć. Stałość równa się dla nich bezpieczeństwo. Bardzo trudno znoszą zmiany, które pojawiają się w ich życiu. Sześć. Traktują siebie bardzo serio i mają problem z byciem beztroskim i tym, by pozwolić sobie na tę dziecięcą radość. Siedem. Często czują niepokój i lęk, nawet w sytuacjach, w których nie mają do tego powodu. Ja nazywam się Marita Woźny, jestem psychologiem i psychoterapeutą. Zaobserwuj po więcej.